Śmierć jest już postanowiona dla każdego z was. Znam dzień i godzinę waszej śmierci. Nieprawdopodobne. Chyba byśmy oszaleli, jakbym powiedział, jutro ósma piętnaście rano umierasz. Dziś tak wszystko pomyślcie sobie. Większość najlepiej zachowała, jak ten bogaty szeik. Kiedy przyszedł do niego anioł śmierci, mówił, za trzy dni bądź gotów. Przyjdę po ciebie. Więc skubany uciekł. Uciekł na pustynię. Miał ukryte swoje domy, miał tam ukrytą oazę, nikt o tym nie wiedział. Trzy dni marszu obliczył, zdąży, ucieknie. Dzieci, po południu trzeciego dnia uradowany widzi swoje miejsce schronienia przed aniołem. Na murze otaczającym dzieci oazę, kiedy się przybliża, jest ten goniec. Anioł i mówi mu, nie przypuszczałem, że zdąży. Zdążę. Dzieci, Bogu jest znany dzień i znana godzina śmierci. Wszyscy umrzecie, a jaka będzie śmierć, zależy od was. Moi aniołowie czuwają nad każdym moim wyrokiem. Z wielu z was, jeśli się nawróci, może przedłużyć swoje życie, jeśli nie, przez wzgląd na moje miłosierdzie, ukrócę wasze istnienie tej ziemi, abyście nie ściągnęli, ściągali jeszcze większy kar na siebie i na całą ludzkość. Dzieci, nieprawdopodobne zdanie. Wielu z was, jeśli się nawróci, może przedłużyć swoje życie. Dzieci, niesłychane. Jeśli nie, nie przedłuży życia, jeśli nie nawrócą, przez wzgląd na moje miłosierdzie ukrócę wasze istnienie na tej ziemi. Czyli wielu ludzi umiera dużo wcześniej, niż było zaplanowane w optyce Boga. Dlaczego? No stali się draniami skończonymi i ich egzystencja przynosi tylko szkodę ludzkości i przynosi szkodę ziemi. Ukrócę wasze istnienie na tej ziemi, abyście nie ściągnęli jeszcze większy kar na siebie i na całą ludzkość.
Nie, że Bóg chce duszę potępić, tylko ją ratuje, ona nie jest potępiona. Umarł tragicznie w wypadku. To nie. Wiecie, to Bóg ulitował się nad nim. Musiał ktoś być wyjątkowej klasy święty w rodzinie, bogobojny, że na, na tą osobę Bóg robi to, co jest dla nas niezrozumiałe, wielkim cierpieniem. Ale nie robi to po to, żeby go uśmiercić wiecznie, żeby go uratować od potępienia, żeby nie ściągnął jeszcze większy kar na siebie, bo większą karą to może tylko piekło. Żebyście mi dobrze zrozumieli. I zarazem kar na całą ludzkość.